Are you ready? Let's get this party started.
Witajcie. I niestety się porobiło. No, rozdzielacz nie wytrzymał na robocie. Najważniejsze, by teraz go rozkręcić, zdiagnozować przyczynę, co za chwilę Wam pokażę. Na szczęście nie jest to skomplikowane, ponieważ sekcje trzymają trzy pręty gwintowane. Jak widzicie, jedna z uszczelek została wyciśnięta przez ciśnienie oleju, przez co był wyciek z danej sekcji. Tutaj macie pokazane, jak wygląda właśnie ten koreczek z podporą i o-ringiem tak zwanym. Tak mi tłumaczyli przynajmniej w sklepie. No cóż, trzeba będzie stare uszczelki wziąć na wymiar i leci do sklepu. A tutaj mamy nowy zestaw, teflonowe podpory, czyli te czerwoniutkie paski, uszczelki i o-ring, rzekomo poliuretanowy i powinien więcej wytrzymać. Na jakiej zasadzie ten korek działa? No niestety nie mam pojęcia. Najważniejsze, najważniejsze by to złożyć. Tu jak widać ktoś dał hardcora. Na wodziku dał dwie uszczelki, przez co niestety rozdzielacz ciężko pracował. Ale wystarczyło wymienić na zwykłe, olejoodporne. I spójrzcie. Sprawa już ma się dobrze. Sekcje działają płynnie. Nie powinno być problemu na dźwigniach. Ale najgorsze mnie czekało później. No niestety, jak widać, pręt gwintowany, który tutaj przychodzi, trzyma te korki. Zobaczcie, jakie było wysokie ciśnienie, że aż odbiły się. Ale niestety gwint pękł przy składaniu i niestety musiałem jechać do tokarza, żeby mi dorobił ten dany element. Ale na szczęście dał mi informację, jaka to stal, jaki pręt. Nagwintował go ładnie, bo to tak po prostu nie działa, że jedziemy do pierwszego lepszego sklepu i mamy to od razu. Trzeba było się niestety troszeczkę nabiegać. No cóż, rozdzielacz jest kompletny, więc zostało go założyć. Pręt był ciutkę dłuższy. Dałem taką prowizoryczną kontrę, żeby awaryjnie się nie rozkręciło, ponieważ no nie wiadomo, czy ta sama nakrętka tak właśnie utrzyma. No jak widać, jest ciutkę dłuższa. Ale na szczęście operacja przebiegała pomyślnie, nie dokręcałem na siłę, żeby nic znowu nie pękło. Tamten pręt był już nadruszony, więc w końcu też pękł. Zobaczcie, rozdzielacz jest na miejscu. Problem jest taki, że wszyscy musieliśmy go wrzucić, był bardzo ciężki, więc nie było czasu na nagrywki z montażu. No jak widać, prawie złożone. Tutaj już wszystko jest poskładane. Będziemy próbować sekcję, czy nie cieknie. Staram się ruszać sekcjami, nagrywać, ale nie jest to łatwe, ponieważ jest rama. Jak widać, sekcje pracują. Wycieku oleju na obecną chwilę nie ma. I w sumie nie było do samego końca i do testów. Zobaczcie, wszystko w porządku, suche. Lekko zapocone, ponieważ jest po naprawach. Proszę bardzo. Sprzęt działa. Płynnie. No, drzewka się nie bójcie, nic mi się nie stało.
Jak widać, wszystko pracuje, nic się nie zmieniło, wszystko jest w porządku. Maszyna jest sprawna, ja węży nie pomyliłem. No w sumie byłoby dziwne, gdybym pomylił, ponieważ sobie ponumerowałem. Tak zawczasu. I wszystkim to samo proponuję ponumerować. Podpory również działają. Wszystko jest w porządku, ale też będę musiał trochę zrobić linki, żeby było lżej. Zobaczcie, jak wszystko fajnie działa, nic się nie dzieje. Te listewki wysuwające się, jakby ktoś nie wiedział, są po to, żeby operator wiedział, czy jest podpora schowana. Jak widać, wszystko fajnie, płynnie pracuje. Na szczęście maszyna jest uratowana. Obserwujcie, lajkujcie, udostępniajcie po więcej. Trzymajcie się.